<laughs> I nie ostrzegli strażników. Widzieliście?
Niczego nie widzę.
I dobrze, lepiej, żebyś niczego nie widział.
Patrzysz tam, gdzie powinieneś.
Nie jestem debilem, nie? Gdybym patrzył gdzie trzeba, to już byśmy byli w domu. Mówię, niczego. Co?
Nic.
Chcesz być śledczym, tak? To idź to sprawdzić.
Nie.
Tak jest.
Tak?
To ja. Właśnie coś pisałem.
Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. O, jeszcze 3 butelki. Rzucę im tam, rzucę. <laughs> Łapcie butelki, łapcie. O kurde.
Co to?
Kto tam hałasuje? Halo? Jest tam kto?
Nie wchodź tutaj, proszę cię, nie wchodź. Hu, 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 hu. O, już cię w dupę tam był strażnik.
Musisz natychmiast przestać, kolego. Nie żartuję.
Dawaj, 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 idź sobie stamtąd. No ja serio mówię. Ja też nie żartuję. Musisz się na mnie przestać patrzeć, ja nie żartuję. O cholera. Dobra, idź sobie stąd. Nie przyjdziesz tutaj, prawda, że nie przyjdzie? Nie przyjdzie. O, dobrze, poszedł sobie. Dawaj, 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 dasz radę. Spacja. Nie, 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 nie. Chciałem już nacisnąć spację, żeby mi przestał otwierać. To nagle bum. Dobra, teraz poczekajmy, poczytajmy sobie.
Cholera, są tutaj. Trójka ludzi Wade'a wypytuje ludzi w tłumie.
Też sobie pograł w War Z, ale w planie o 21:20 live z Need for Speed Most Wanted.
To tylko kwestia czasu, nim mnie zobaczą. Musisz mnie stąd zabrać, ziomek.
To będzie miał 21 live z Need for Speed Most Wanted.
Musisz, dla twojego własnego pieprzonego dobra.
Tasiek, skup się.
Też bym sobie pooglądał.
Nie rób nic głupiego. Zajmę się tym.
O! Przydałoby się przebrać, ale nie ma tutaj żadnego ubrania, w tym jest problem. Chyba nie ma, co nie? Nie ma tutaj przebrania. Nie, nie ma. Szkoda. Wychodzimy tak jakby nigdy nic, co nie? Ładnie. Myślałem, że schowaj się, bo myślałem, że się grali. A, jeżeli ja ich zabiję, to można powiedzieć jednym słowem, że po mnie. Ej, gdzie są ci moje cele? No nie, roześlij się. A już chciałem shotguna ich ściągnąć. Jaki żal, no.
Numer 5. Dobrze, ryż z dodatkowym ryżem.
Ukryj się, mogę coś zjeść, ale nie jestem głodny. Gdzie indziej.
Pyszną chińską herbatę.
Gdzie ten mój cel? Tam polas. O, pola to nie myślałem, że tam nie ma ludzi.
No nie, już zeżarł trutkę na szczury.
Ty, no tak, ty.
Jak ja mogę dać trutkę na szczury? Po co mi w ogóle ta trutka na szczury? Bo ja gdzieś tam... Nie dobra. Mógłbym wyjąć pistolet, no ale... O, wyjął mi pistolet, no proszę. A nie, nie wyjął. O, tu jest. Gdzie zioło? Ja jako kucharz przejdę przez policję, a co mi to? To będzie dosyć trudne. Wejdź tam proszę. O, wejdź proszę. Idź, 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 idź. Tam na dole nikogo nie ma, to będę mógł cię zabić. Na luzie będę mógł cię zabić. O cholera, tam był jeden ziomek jednak. A, dobra, nie wyszło mi to. Jeszcze raz, ale wiem, że teraz będę musiał zdjąć go na schodach, bo wtedy nikt mnie tam nie usłyszy. O matko, jaki to był żal, naprawdę. No i minus 1400 punktów. Jeszcze raz. Pa, ja mam pomysł. Zaszalejemy, co nie? <laughs> No co tam? O, ty w dupę! <laughs> Dobre to było. <laughs> Minus 33 tysiące punktów. A co tam, co nie? <laughs> O matko. <laughs> Jeszcze raz. Nie, tutaj będą mnie strzelać. Ale patrzcie, mam 11 tysięcy punktów. Nie wiem nawet za co. No i co, teraz muszę korzystać z shotguna, bo przecież ja nic nie zrobię. A ludzie się nie boją, bo oni nawet tego nie... A nie, dobra, już zaczynają się bać. Nie ma tak przechodni z shotgunem. No idiota! Przecież, że nie to miałeś zrobić. Nie ma tak walnąć przechodniego przechodzącego z gaśnicą, naprawdę. I to tak po prostu bez...
Nie, kurde, nie wyszło mi to kompletnie. Ale miałem dobry początek, naprawdę. Ja tylko mogę, ja jestem najlepszy, tylko ja mogę dawać mody, wy nie dostaniecie nigdy, nikt nie dostanie. Ode mnie więcej. Crash, dałbym ci, gdybyś był dla mnie miły. Fuck! Jeszcze raz, ale ostatni raz, naprawdę. Teraz mam już pomysł. Muszę jakoś tak ładnie trafić, bo wtedy ten ziomek, ten zasrany kucharz mnie może zauważyć. To w sensie wkurzające jest. Muszę go zdjąć. Na początek muszę go zdjąć. Albo po prostu jeszcze raz spróbować nacelować. Które są tam ci, co nie? Tak. Czekajcie, czekajcie. Oh fuck. Wiedziałem, że do tego muszę na początek zdjąć. Teraz ten pójdzie ostrzeże strażników, cholera jasna. Ale dobra, już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Cicho, cicho. Co garota? Co to znaczy garota? Nawet nie wiem, co to znaczy. A wy mi piszecie jakieś słowa, czego nie wiem, co znaczy. Mam 3 strzały. Jeden mogę poświęcić dla tego. Tak, wiem, że zabiłem cywila. No dobra. Dobra, kapuję. No i kto ostrzegł cywila? Dobra, już wiem. Neskot lami w Hitmana. Dzięki. <laughs> Dobra, ja jestem lamie w Hitmana, a co tam? No każdy czasami musi polamić, co nie? A, co się dzieje? Nikt mnie nie widział, nikt mnie nie widział, nikt mnie nie widział, nikt mnie nie widział. Czemu on tam się akurat musiał ukryć? Jak myślę, że oni mnie zauważyli?
Drogi dziwki, bo was rozmarzę.
Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi.
Spieprzać z drogi!
Ty, ale serio, nikt mnie chyba nie widział, co nie? Jeżeli nikt mnie nie widział, to... No, nie widział. <laughs> Nie widzieli mnie, bez jaj. Ty, ale dobrze mi to wyszło. No właśnie, idź pograj, a nie banujesz osoby, które ci pomagają, to do Gremosa. Gromes, właśnie, nie banuj ludzi. To przez tego moda, mobot, muszę go wywalić, bo on jest powalony.
Mój cały poleż poszedł stąd, bez jaj.
No ma.
Przebranie ci nie pomoże.
Chodź, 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 chodź. Czekajcie, czekajcie. Uuu, przebiorę się za niego. Ale jakim cudem oni ciągle mnie wiedzą, gdzie jestem? Wow, jeszcze jakbym mógł to podpalić, no to by było po prostu fajnie. Jest checkpoint. Jeden policjant stoi? Tak, jeden, żeby tylko jeden. Marzenia to dobra rzecz. Czemu oni stoją w jednym kierunku odwróceni? Czy zaryzykować? A zaryzykujemy, czemu nie?
Byłaś, ale już! Pokaż się! Ktoś strzela, dowiedzcie się gdzie, dalej!
Dawaj, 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 dawaj. Czekajcie, czekajcie. A, uda się, uda się, uda się, uciekajcie, uda się, uda się. Oby, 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 oby. <laughs> O, o, bez jaj. Jeżeli się uda, to normalnie nie wiem, co zrobię, naprawdę. Jezu, jacy debile.
Co tu się stało?
Chyba, o nie, oni tam znają to ciało, które tam zostawiłem. Aj, nie fajnie. Ale patrzcie, mam 37 tysięcy punktów. Jeżeli to mi się uda zebrać jeszcze plus zabicie jednego ziomka, to normalnie będę no super. Chodźcie. Cicho, cicho, cicho.
Wiem, że tu jesteś. Chyba go znam.
Wiesz, o, patrzcie jak... Ale kuźwa, akurat tamten musiał wyjść, no.
Gdzie on jest? Gdzie on kurwa jest?
Sobie też tutaj tak stanę, niby że symbolicznie, co nie? Jak tylko jak tylko tamten pójdzie, to ja go zabiję.
Cicho, cicho, nie wiedzą, gdzie jestem tak naprawdę. Cicho, cicho, cicho. Nie, kuźwa, idiota! Fuck! Jaki ciota! Dawaj, dawaj, dawaj. Szybko, szybko, szybko. Jezu, no... Cep! Zamiast po prostu rzucić gaśnicą, to on walnął tego. Przechodnicza. Nie zioma. Tego, który przechodzi, co nie? Kuźwa. Uciekaj, Hitman, uciekaj! A dobra, nie ucieknie chyba, co nie? <laughs> Jakie to było żałosne, no. Bez jaj. Matko, jaki żal, naprawdę. O, matko. No ty co chyba jaja robisz? Ha? Jaja sobie robisz? No chyba tak. W ogóle o czym wy tutaj w ogóle piszecie? Zaraz będę czytał. Tylko zaraz, nie zaraz. No, młot. Cicho, cicho, nic nie słyszałeś. Znaczy słyszałeś, właśnie o to chodzi, żebyś usłyszał. Mam 37 tysięcy punktów, mogę to zużyć. O, idzie, nie. O, idzie dobrze. Dlaczego? Dlaczego? No. Cholera jasna, muszę dalej rzucić ten młot. Jezu, zaraz, zaraz, koniec live'a. To ja się tutaj bawię z jednym ziomkiem, no. W sensie koniec live'a, no jeszcze muszę sprawdzić jeden tryb, no. Przejdę tą misję, spróbuję do końca, spróbuję przejść i wtedy będzie koniec live'a, okej? Teraz będzie koniec, znaczy, teraz będzie koniec live'a. Nie, na pewno nie.
To chyba nic poważnego, ale...
Ale sprawdź, sprawdź, przyda się. No, no, słyszałeś, no. Mam jedną amunicję. Wow, zostawię sobie na tego ziomka.
Teraz mnie nie zauważono. Chodź, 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 chodź. Czy mi się wydaje, czy... Czemu ja nie mogę się za niego przebrać? Czyżby był dlatego... O, matko, czyżby dlatego, że był za gruby? To już takie... O matko, takie wymagania tutaj mają naprawdę.
Spokojnie, spokojnie. Proszę stać w kolejce.
Chodź, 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 chodź. Fuck! Nie wiem, że... Cicho, cicho, uda się. Jezu, udało się! <laughs> Przeszedłem. <laughs> Ty, ale fajnie. O matko, ale jaki fuks, <laughs> bez jaj.
Ptasiek, gdzie on jest?
Wisisz mi kawę, dupku! Poszedł z tym kowbojem. To jakiś naprawdę wredny typ. Myślę, że chyba poszli do centrum.
Otworzę okno, bo mi tutaj gorąco. O jest, pojechał starym autobusem, który pewnie nie działał. Cholera jasna. Dobre jest.
Za późno, 47. Muszę to zrobić i już. Niech mi pan powie, panie Wade, co pan woli? Zmarnować kulę czy znaleźć dziewczynę?
Zegar tyka.
Zegar tyka.
No cóż, no. Ale mamy 47 tysięcy punktów, co nie? Odblokowanie, rzucanie, poziom pierwszy, następny. Odblokowanie broń, drugi poziom. Kameleon, drugi poziom. To będzie zmniejsza koszt instynktów, wtopienie się w tłum. Ładnie. No. Ile zdobyłem w sumie punktów? 115 tysięcy. No proszę. Bardzo ładnie. Dobra, menu główne. Zobaczymy sobie ten drugi tryb. Jestem strasznie ciekawy, co to będzie. Wstecz.
Diana.
Diana. Co to jest? Szybka gra. A to jest ten. Chyba. Nie, czekajcie. Szybka gra. Czy chcesz włączyć samouczek? A wiecie, że chcę włączyć samouczek?
Weterani serii Hitman często rzucali sobie wyzwania, kto jest najlepszym z zabójców.
Ja.
Wyzwania te nieraz stawały się małymi turniejami rozwiązywania łamigłówek. Kto może zabić te postaci?
No, to jest po prostu dobra już.
Tą bronią najszybciej, najciszej?
Dobra. A.
Stworzyliśmy kontrakty, tryb, w którym każdy może wziąć w takich wyzwaniach udział, a nawet tworzyć je podczas
O, wyłączyło się. No i dobrze.
Ale się strasznie ci nie. No nie, dobra, może nie.
Witaj w trybie kontraktów. Kariera profesjonalnego zabójcy opiera się na trzech prostych krokach.
Zabójca opiera się na trzech prostych krokach. Wyeliminuj, ucieknij i odbierz wypłatę. Aha.
Wyeliminuj. Idź dalej. Będę ci na bieżąco doradzać.
Nie, nie, nie chcę jakąś... W sumie... No dobra, zobaczymy, co to jest.
Większość kontraktów uwzględnia też warunkowe premie.
Posiada premię.
Ten ma jedną. Zabij wyłącznie cel. Warunki zawsze są widoczne w odprawie.
Okej, zabij tylko i wyłącznie cel.
Otwórz notatnik, by przeczytać swoją. Twoja odprawa kontraktu opisuje odprawę kontraktu.
Ja sram na to, ja po prostu idę zabić cel. To nie chcę czytać podprawy kontaktu.
Podejdź do celu po cichu.
To nie jest mój cel. Więc nie będę go po prostu zabijał.
Tu czwórka, musimy zabezpieczyć wejście przez mur. Kamery obserwacyjne, wykrywacze ruchu, kilka tych nowych automatycznych działek. W tej chwili Hej! Baza, sprawdzam okolice.
Dobra, mamy klucz francuski.
Coś się dzieje, odbiór.
No i sprawdź, idź, nie będziesz mi tutaj czasu zajmował.
Kto tam jest?
Przeskocz przez barierkę.
Twój cel jest wyświetlony w prawym górnym rogu.
Tak, wiem, przecież prawy górny róg.
Użyj instynktu, by zlokalizować swój cel.
A tam jest, dobra, widzę. O, nie, nie, ja nie chcę go zabijać tak naprawdę. Ja nie chcę cię zabijać, człowieku. Weź lepiej ty stąd sobie pójdź.
To ty jesteś ten... O! Co to było?
No nie, nie ten miał tam iść, tylko ten drugi.
Co tym rzucił?
O cholera jasna, jaki debil. O, nieumiejętny człowiek. No idź stąd. No dokładnie, chwila ciszy, no żebyście wiedzieli. Się ja nie zabiję tak, no. Nie chcę cię zabijać, człowiek. Dobra, będę ci obezwładniał. Będziesz żył. Będziesz żył. Tutaj powinien się cieszyć. No i oczywiście zabrało mi ile kasy? 1000? 2000. A nie, teraz to czas. O, fajnie wiedzieć. Dobrze, że trzymałem pistolet.
Hej, młody. Marcelus nie żyje!
Sram.
Zabijanie
No zabiłem go.
Cel wyeliminowany.
Fajnie, teraz ucieknę.
Uciekasz, udając się do punktu wyjścia. W tym kontrakcie znajduje się on w furgonetce, w której rozpoczyna się gra.
A, czyli tam, gdzie wróciłem, tam, gdzie zacząłem. A. Dobrze wiedzieć, dzięki za pomoc. Już mnie wykryli, już wszystko ze mną zrobili, więc... No idź, kuźwa, przeskocz ty przez to debilu zasrany. Jezu, nie można z spacją, nie umie skakać.
Żal za normalnie dupę ściska. Zostało mi jeszcze nie wiem ile sekund. No, przybiegłem obok niego, a on ma to w
Widzimy cel!
Gdy ukończysz kontrakt, możesz porównać swoje wyniki z innymi w rankingach.
dupie.
Możesz...
Co, ja będę miał miliard 500, 100, 900.
Dobra robota.
O!
Oto twoja wypłata. Jej wysokość uzależniona jest od tego, jak ci poszło. Pieniądze przelano na twoje konto.
Dzięki, a co ja mogę za to w ogóle kupić?
Możesz je wykorzystać do odblokowania i ulepszania nowego, lepszego wyposażenia w kryjówce.
O, ty, nie wiedziałem o tym.
Możesz
A gdzie jest kryjówka?
Weterani serii Hitman często rzucali sobie wyzwania, kto jest najlepszym z zabójców.
Pozdrawiam wszystkich. Miałem powiedzieć, pozdrawiam wszystkich.
Wyzwania te nieraz...
Matka. Won z tym gównem. Jest kryjówka. Odblokowane zdolności. Tutaj jest kryjówka? Rywalizacja, odblokowanie zawartości. A gdzie jest kryjówka? Opcja odblokowania. A, jest kryjówka. Kończone. Ostatnio odblokowane. A co bronie? 1 600 000. Jezus Maria, jakie to drogie. Ile mam kasy? 113 tysięcy. Wow. Wow, normalnie. Super, modyfikuj. Co ja tu mogę tłumik sobie dodać? 700 tysięcy. Wszyscy chyba jaja robią. A tutaj druga broń. A to mam. Powiększony magazynek. 100, 190? O matko. Nie, dobra. Drugi tryb zobaczyliśmy. Nieważne. Strasznie mi nie poszło. Strasznie mi nie poszło, naprawdę. Jezu, jak mi strasznie nie poszło. No dobra, mniejsza z tym. Matko, Crash, gramy teraz, czy gramy potem, czy co? Tak, mam dzisiaj teraz pytanie. Czy nie chce ci się grać? Zawartość do pobrania, co ja mam tutaj? A, to dobra, Steam mi się włączy. Lista twórców, a ja może obejrzymy? Nie, to jest nudne. Pokaż wiadomości, opcja odblokowana zawartość, tytuły. Już bym skończył tego live'a. Strasznie mi nie poszło. Jest mi wstyd. Bardzo. Wystarczy. Statystyki. Grane? Ile? Nie pokazuje mi ile już grałem. Wudu, wudu. Wudu, wudu. Tutaj nic nie ma, tutaj nie ma nic. Czas gry, 2 godziny, dobra jest. Dobra. Dobra, to w sumie koniec live'a, bo naprawdę, no, trochę głupio mi poszło dzisiaj przynajmniej, więc więcej już wam nie pokażę. Tak myślę, przejdziemy jedną misję, miałem przejść dwie, trochę za długo. Godzinę gramy, więc właśnie. W sumie wystarczy. Na razie. To teraz wszyscy do mnie dzwonią, no. Dobra, poczekajcie, to otwierzymy.
Jeżeli znajdę ten czat. No. I zakończył. Matko, rozpocznij czat głosowy. Jeszcze raz ja do niego dzwonię. Halo?
Neskot.
Co? Przeszkadzasz mi. Ale i tak już miałem kończyć live'a.
Kończymy już.
No kończę właśnie.
No patrzcie, no nie odzywa się.
Ej. Halo? A, miałem wyłączony mikrofon. Dobra, na razie wszystkim. Stąd przynajmniej z live'a. Cześć.
No, Neskot.